Drogi maturzysto, zachęcamy do studiowania chemii i technologii żywności. Nauczymy Ciebie, jak sporządzać roztwory i produkować żywność zdrową i bezpieczną, z wyekstrahowanymi składnikami funkcjonalnymi, bez kwasów, lecz z atrybutami słodkości i przyjemności, zasadami i prawem opartym na obowiązujących systemach kontroli jakości, analizowaną metodami miareczkowymi i instrumentalnymi, pakowaną w inteligentne i aktywne torebki, wykorzystującą najnowsze technologie z elementami kuchni elementarnej. Po to, żebyś wiedział, co jesz i nareszcie poczuł chemię do chemii żywności.
Na kierunku Chemia i Technologia Żywności będziecie uczestniczyć w wielu ciekawych zajęciach, które przygotują Was do pracy w zawodzie oraz ośrodkach naukowych.
Na studiach w Toruniu możecie starać się o dodatkowe źródła finansowania: stypendia socjalne, stypendia rektora oraz stypendia w ramach Miejskiego Programu Stypendialnego. Swoje zainteresowania naukowe możecie rozwijać poprzez realizację grantów naukowych oraz kursów przygotowanych przez UMK w ramach uczelni badawczej.
Wykorzystujemy nowoczesne techniki instrumentalne do analizy żywności.
Oprócz nauki, kolokwiów i egzaminów, na uniwersytecie spotka Was również wiele atrakcji. Zaczynając od tych wydziałowych, takich jak otrzęsiny wydziałowe, Bal Chemika czy Koło Naukowe Chemików, kończąc na tych dla całego uniwersytetu, takich jak otrzęsiny uniwersytetu, Gala Kopernikana, szereg wydarzeń kulturowych i spotkań studenckich w ośrodkach akademickich, takich jak Odnowa czy Kotłownia, szereg kół zainteresowań oraz najważniejsze święto studentów Juwenalia.